Każdy misjonarz, nawet jak rok czasu pracuje już na misjach, to już jest człowiek, który daje świadectwo, który prowadzi ludzi do Boga, a jak żeśmy słyszeli, 50 lat na misjach, to jest coś niesamowitego. Taki szmat czasu przeżyć właśnie głosząc Ewangelię, być sługą Chrystusa, służyć, głosząc Bogu i ludziom, głosząc Słowo Boże, posługę sakramentalną czy miłości miłosiernej. I dlatego też wpatrując się w tych jubilatów, to jesteśmy wdzięczni Bogu, że obdarza ich potrzebnymi łaskami, że owoce ich pracy są tak wspaniałe, tak duże, że pomagają człowiekowi poznawać Chrystusa, kochać Go, naśladować i zdążać do nieba.
Dzieło pomocy Ad Gentes od 11 lat wspiera polskich misjonarzy, pomaga im realizować projekty edukacyjne, medyczne, charytatywne i opiekuńcze oraz ewangelizacyjne na placówkach misyjnych. Jesteśmy w Polsce po to, ażeby mówić o misjach, by zachęcać wiernych do ofiarności na rzecz misji, a tym groszem, który pozyskujemy, wspieramy potem naszych polskich misjonarzy i polskie misjonarki. W ubiegłym roku udało nam się zrealizować ponad 160 projektów, każdy mniej więcej o wartości do 2000 euro. Oprócz tego zajmujemy się także dużymi projektami. Dzięki współpracy z Ministerstwem Spraw Zagranicznych budujemy w tym roku na przykład szkołę budowlaną w Dar es Salaam razem z ojcami franciszkanami. Nasza działalność jest takim znakiem nadziei dla miejscowych społeczności lokalnych. Wiadomo, że najczęściej są to miejsca bardzo ubogie, są to kraje trzeciego świata, czwartego świata właściwie, gdzie brakuje wszystkiego. Stąd też te ofiary, które zbieramy, one tam stanowią bardzo wielką wartość i one tam czynią wiele dobra.
Cieszymy się, że możemy zakomunikować, podzielić się radością, że w tych dniach są z nami misjonarze z wszystkich kontynentów, w liczbie już około 100 osób. W tych dniach są z nami, by podzielić ich troski, radości, wszystko, co jest treścią ich życia, właśnie misyjnego. Misjonarze głoszą Boga miłości, tego Boga, który posłał swojego Syna, aby zbawił świat. Także misjonarze są tymi, którzy niosą Chrystusa. To Jego niosą, ponieważ wiele kultur ma wiarę w Boga, istotę najwyższą, ale nie znają Chrystusa. I stąd najważniejsze w misjonowaniu jest to, że niosą Jezusa Chrystusa, tego, który przyszedł, aby zbawić wszystkich ludzi, również tych, do których docierają misjonarze w dalekim buszu afrykańskim czy na innych kontynentach.
Centrum Formacji Misyjnej jest placówką, która istnieje od 1984 roku, więc już 32 lata. I zadaniem tej placówki jest pomoc misjonarzom wyjeżdżającym na misję w przygotowaniu się do tej pracy. Pod względem duchowym trzeba umocnić swoje powołanie misyjne, bo to jest takie powołanie w powołaniu. Zwykle każdy ksiądz, czy siostra, czy świecka osoba odkryła to swoje powołanie, bo chce żyć dla bliźnich, dla Boga, dla Chrystusa. To wynika z wiary w Ewangelię, w Chrystusa, ale też niektórzy odkrywają takie drugie powołanie, żeby dzielić się swoją wiarą na innym kontynencie, w innej kulturze, w innym języku, z innymi ludźmi należącymi do innego kręgu kulturowego.
Przyjechałam do Zambii w 977. To okrągłe 40 lat. Kiedy przyjechałam, to byłam przerażona. Trudno mi było się wyobrazić, jak ja będę mogła pracować z tymi ludźmi. Dzieci nie miały żadne butów na bosaka. Po 40 latach, już teraz jak widzę w kościele, to żadne dziecko nie przychodzi na bosaka. I wszystkie są ładnie ubrane. Na tej mszy świętej pierwszej to właściwie te ubranka to się trzymały tylko za kołnierz szyi, a to wszystko było w strzępach. Teraz jest duży postęp, z czego się bardzo cieszę.
To zaczęło się właśnie na pierwszej mszy, jak zajechałem do Zambii 1 lutego 2005 roku. Proboszcz mówi, to odprawiam wieczorną mszę świętą po angielsku. Jeszcze był w potrzasku ten angielski, ale mówi, to przeczytaj Ewangelię, a resztę wszystko poprowadzę. No i ja staję do Ewangelii. Mówię, Pan z wami, słowa Ewangelii według, załóżmy, świętego Marka. I patrzę, ludzie siadają. No ale jak nic, mówię, trzeba wytrzymać, dlaczego siadają. I potem zaczęły się 1000 pytań do proboszcza, właśnie codziennych takich spraw, drobnych, wielkich, dlaczego tak, dlaczego inaczej. No i potem gdzieś tam po roku była pierwsza malaria, to było też taki, jak to święty Komboni mówi, pocałunek Afryki. To była taka dosyć trudna kwestia. Trudno zostać Zambijczykiem, zawsze zostaniemy Muzungu, tak na białych nas mówią. Także trudna jest kultura, te wszystkie ich tradycyjne sprawy, to jest najtrudniejsze do przeskoczenia. I pojęcie czasu. My mamy zegarki, a oni mają czas, dużo czasu. Stonować, żeby nie zajechać się. Jak to ksiądz jeden mówił, roboty na 800 lat, 800 lat, nie staraj się tego zrobić w ciągu 3 albo 4, bo się spalisz i wyjedziesz zniechęcony albo w ogóle źle nastawiony potem do misji. Poza tym cieszę się, że tam mogę być i póki co Pan Bóg błogosławi.
Jestem w Kamerunie od 9 lat, to jest mój trzeci urlop. Przyjeżdżamy tak generalnie co 3 lata do ojczyzny. Przez pierwsze 6 lat pracowałam wśród trędowatych.
Także no, mogę powiedzieć, że dzieliłam codzienność razem z nimi i było to dla mnie takim ogromnym bogactwem, bo oni mnie wiele nauczyli. Powiem szczerze, że jadąc na misję chcę się wiele dać, ofiarować, ale tak naprawdę to, co odkrywam dzisiaj też z jakiejś perspektywy czasu, że no to tak faktycznie to ja wiele otrzymałam. Nauczyli mnie takiej ogromnej wdzięczności wobec Pana Boga za to, co się ma. Oni mieli niewiele, często też byli właśnie jakoś oszpeceni przez tą chorobę, zdeformowani, ale potrafili jakoś nie załamywać rąk, tylko odnaleźć się w rzeczywistości i w sytuacji, no, jaka jest im dana, też akceptowali swoją chorobę i cierpienie.